Ale jest przecież już zrobione.
Wiem, że jest zrobione, ale ma być otwarcie zaraz i ma, ma być ładnie. Po otwarciu.
Nikt, nikt do dwunastej nie może jeździć.
Dopiero po otwarciu se pojedzie.
Serio?
No serio, no co ci...
Tak, no, no tak.
I tak cię przyjdzie dopiero później.
Koło dwunastej, koło dwunastej dopiero.
Spoko. Jedno kółko mogę, chociaż.
Jedno, ale grzecznie i tędy zjedź, nie tam gdzieś.
Dobra. Dobra.
Sypnij se jedno i...
Dobra. Robimy hopę, widzowie. Bierzemy, cyk, o tak połóż na razie. O i tak, tak w pionie jakby.
To się wywali.
To, to tamto. <laughs>
Nie.
Kto, kto tam idzie? Kto tam idzie? Chyba.
Już dzwonimy do prokuratury.
Ja sobie robię tak. Cyk.
Łe. Ale ty masz długo sztycę.
Czekaj.
Tak to ci dobrą drogą. Na zdrowie.
Dzięki. Dawaj szybko, szybko, szybko. O, dobry człowiek.
Pedał! Czekaj!
<laughs> Dobra, będzie najgorsza część, bo będzie tak, tak dziwnie.
Na koło. No i ty jesteś samobójca.
I to jest najgorsza część. No jedź! <laughs> Chłopca tyskie wyrzucił.
Wypij to wyrzuci. Jak ty jesteś powalony.
O chłopie. O chłopie.
Debil.
Uh. <laughs> To się kameruje.
Wywalę się. To jedź pierwszy.
No będzie content.
Jedź pierwszy.
Nie, ty.
Nie, ty.
Ja cię nagram.
Ale ja się wywalę.
To, to będzie content. O, <laughs> o kurde. Ło.
A gdzie teraz?
No nie wiem, jedziemy za, za Adamem jedziemy.
Ale rzucam piachem. Dopiero myłem rower, nie?
Nio. Nio. No, ej, dawaj tu, dawaj tu, zjazd tego. Za duża przerzutka. A.
Ale wiem, że
D H. Gdzie te hopy? Ło. Takie coś?
Tu jest jedno, no to jest zniszczone trochę. I tam z górki się ogólnie wybija.
Co to jest?
Hopka. <laughs> Ale żeś to zaprowadził, majster, kurde. <laughs> Ale spoty. <laughs> Dobra, testujemy, widzowie.
O kurde. Stresik. Ciekawe, czy ja to w ogóle skoczę. Ste, o kurna. Ale to bije w górę, ja pier... Czemu to jest tak pionowo?
Nie wiem.
Nic się nie stanie.
No to leć. Dam ci kask. Dawaj. Ej, w sumie? W sumie? Ej, chyba to wysyłam. Dobra, wciul. Widzowie, kurde, nie wiem. No nie, nie wiem, no nie wiem. To wygląda trochę strasznie. Oho!
Jo!
O chłopie! No food! <laughs> Ja pierdzielę, widzowie, udało się. Lecę jeszcze raz. Wylądowałem bez nóg. Przeżyłem. Dobra, gotowi? Bo ja nie. Dobra, lecę. Woo!
O kurde.
Yeah, baby! Ja pierdzielę, to wybicie jest masakryczne. Widzowie, udało się. Dobra, jak się czujesz przed jazdą?
Zajebiście.
Dobra, żółwie i lecimy. No, wow! O kurna! Widzowie! Uuu. Ładne ujęcie. I w prawo! Ninja drop. Przygotowywanie. Pan Piotrek wjeżdża. O, i pompowanie. Góra, dół. Pięknie, zjazd. Wysoka prędkość. Banda, pod prąd oczywiście. Tutaj manual. Pompowanie. No i skok.
Zjeżdżam. I siemano.
Wielkie brawa!
Dzięki, dzięki. No z pumptrackami jest tak, że trzeba też się poczuć, nauczyć się, jak te zakręty lecą, bo tam wyjeżdżałem, spodziewałem się zakrętu w prawo, a, a go tam nie było, więc tak.
Tak.
Będzie chodziło o to, żeby jechać na tym rowerze jak najwolniej i nie podpierać się. Tak jak powiedziałem, pierwszy konkurs będzie polegał na najwolniejszej jeździe i kto chciałby wystartować w tym konkursie?
Trzeba to wygrać dla, dla widzów, dla widzów.
A jaka jest nagroda?
Bidon.
Skoro mamy dwadzieścia osób, to zrobimy zawody na zasadzie rywalizacji pucharowej, czyli startuje dwóch zawodników, ten kto odpadnie, ten odpadnie, a kto nie odpadnie, ten przechodzi do kolejnej rundy i na tej zasadzie dojdziemy do finału i kto będzie tam w finale, ten wygra. I zawodnik, który dojedzie jako pierwszy, przegrywa. Czyli trzeba jechać jak najwolniej. Trzy, cztery, start. O,
Obydwoje to samo. Szymek wygra. Coś się nowo podepnie.
to jest gra na wyczerpanie albo na błędy, tak? To po pierwszy, pierwszy popełni błąd.
Full focus.
Mordko, bądź to na hej kolego, nie możemy zawracać ani zmieniać trasy, po to wyznaczyłem, więc rozstrzygnęło się, słuchaj, rozstrzygnęło się, odpadłeś niestety zgodnie z naszymi regułami.
Yeah!
Tak. Mamy jeszcze tak precyzyjnie, żebyś ty nie stał nam tutaj do jutra, bo, bo komuś się może zechcieć spać, to umawiamy się tak. Po pierwsze, nie podskakujemy, nie podrywamy kół. Po drugie, nie możemy się zatrzymać. Musimy jechać, ale jak najwolniej, ok?
Jak to?
Jedziemy, ale nie zatrzymujemy się, ok? I nie wyjeżdżamy oczywiście z trasy. Jesteś gotowy? Trzy, cztery, start. I ruszył. Pamiętaj, żebyś jechał. Ufam ci, że będziesz jechał, nie będziesz się zatrzymywał. No jedzie, jedzie, powoli, ale jedzie. Ja to, oj, oj.
Fuck.
Żeby zaraz nie pojechał. Jak to nikt go nie pobije, ktoś go pobije. Będzie jechał wolniej i tyle. Stop. trzydzieści siedem sześćdziesiąt dziewięć. trzydzieści siedem sześćdziesiąt dziewięć. Później był Janek dwadzieścia cztery czterdzieści. No i wygrał absolutnie miażdżąc konkurencję Szymon z czasem trzydzieści siedem sześćdziesiąt dziewięć. No i cóż, moi drodzy, to jest dla ciebie bidon, dla ciebie bidon, trzy bidony poszły, czwarty, piąty.
O, dziękuję. A.
I moi drodzy, za zwycięstwo będzie spektakularna nagroda od Abusa. Kojarzysz markę Abus?
O, kojarzę oczywiście.
Kojarzysz. Abus jest moim partnerem, więc cieszę się, że mogę dać ci to zapięcie.
Wiem, oczywiście wiem.
Masz porządny rower, więc nie zgubisz, nie zginie ci ten rower na pewno.
O.
czterdzieści Janek, tak?
Dziękuję bardzo.
Janek, dostajesz.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.